Trzecie to jest strach przed nowym. Mam poczucie, że nie mam kontroli i to też mnie dobija, że boję się nowego, nie wiem, co będzie. To jest cały czas taka niepewność
Mhm.
i czuję, że tracę kontrolę nad swoim życiem, nad tym, co się dzieje.
Pokazuje mi się cały czas czaszka i słyszę śmiech wokół taki złowieszczy, kobiecy
Jaka czaszka? O, kobiecy złowieszczy, okej, ale gdzie jest ta czaszka?
nad panią Kasią.
Z czym jest ta czaszka?
To ja to jak sprawdzam, co to jest, to teraz to mi się pokazuje jako klątwa i strach przed klątwą.
Mhm.
Pieczęć na duszy. Takie coś mi się pokazuje, że to jest taka pieczęć na duszy. To idzie z wcieleń.
Okej. To potrzebuję wiedzieć coś więcej, czyli <clears throat> idź do tego wcielenia, w którym to było. Gdzie masz to?
Mhm.
I to jest jak, że to pani Kasia kogoś sklątwiła, czy że ona została sklątwiona? Jak to wygląda?
Pani Kasia została sklątwiona.
Mhm, ale dobra, to chcę wiedzieć tak.
I
Czego dotyczy ta klątwa?
to już mówię po kolei, bo to
No właśnie.
mi się pokazują dwa wcielenia jedno za drugim.
Mhm.
Pierwsze wcielenie pokazują mi się dwie siostry. Jedna, teraz byśmy to nazwali, jedna chodzący anioł i to była pani Kasia, druga czarna owca.
Mhm.
No i ona poszła do jakiejś kobiety, żeby rzucić zły urok na swoją siostrę, bo ona jej zazdrościła wszystkiego.
Tam doszło do splątania i w kolejnym, bo to już się potem ciągło przez parę wcieleń i w kolejnych wcieleniach jest cały czas rywalizacja między siostrami z tamtego wcielenia i tamta dusza wcielając, reinkarnując się dalej, wcielała się w coraz bardziej mroczniejsze, jak to, coraz jej kolejne wcielenia szły coraz bardziej w ciemność, a pani Kasia walczyła.
Okej, czyli a czy ja dobrze rozumiem, że to jest tak, że to pierwsze sklątwienie w tym pierwszym wcieleniu, bo mówisz, że były dwa, jedno po drugim, to zrobiło się tam tak, że tam została rzucona ta klątwa i to już było na pani Kasi i przeszło na kolejne drugie wcielenie?
Tak, bo te dusze sióstr splątały się
Przez tą klątwę.
przez klątwę, tak. I to idzie na kolejne wcielenia. Tam jest
Mhm. I co w tym kolejnym wcieleniu się dzieje?
rywalizacja, zazdrość jeszcze, jeszcze głębsza.
I tam też są siostrami, tak? W tym kolejnym wcieleniu?
Nie we wszystkich były siostrami. Były...
Nie, bo ja pytam o to drugie. Tam pierwsze, gdzie była rzucona klątwa, były siostrami, a w tym drugim, gdzie dalej były splątane ze sobą, kim były dla siebie?
Tak, okej. Tu już mi się pokazuje jako sąsiadki, jeżeli można to tak nazwać, bo mieszkały dość daleko od siebie, ale kiedyś te domy nie były gęsto budowane.
Mhm.
To jest dawno temu.
Okej, i to wyglądało w ten sposób, że potem co? Że one były sąsiadkami i poprzez klątwę z poprzedniego wcielenia pani Kasi się wiodło coraz gorzej, a jej sąsiadka się cieszyła, tak? Czy tam jeszcze coś było?
Mhm. Choroby, rzucanie przekleństw, rzucanie kłód pod nogi przez kolejne wcielenia. I jest taki rozłam w pewnym momencie. Te dusze nie są już splątane, ale zostaje na pani Kasi pieczęć założona, takie przekleństwo na następne wcielenia. One już potem dalej nie reinkarnują obok siebie, nie spotykają się, ale taka ciemna energia zostaje przy niej.
Czyli ta osoba już fizycznie się nie pojawia przy pani Katarzynie, ale energia tej osoby i jej złorzeczenie zostaje.
Mhm.
Ma być nieszczęśliwa.
Ma być nieszczęśliwa.
Mhm.
I to nieszczęście się objawia przez to, że właśnie na przykład kontroluje i jest w tym uwikłana, umęczona. Tak?
Kontrola tutaj jest związana w ten sposób, że jak straci kontrolę, to będzie znowu nieszczęśliwa właśnie.
Tak, tak myślałam. Mhm.
I tu dalej jeszcze, bo to mi się też od razu mężczyźni pokazują, mężczyźni też to energetycznie wyczuwają
To znaczy?
tą potrzebę kontrolowania, to takie strach przed tym, że nie będę szczęśliwa, wszystkie takie negatywne rzeczy, oni to energetycznie odczuwają. Dlatego też ta relacja nie jest taka, o której pani Kasia sobie marzy, tak jak to.
Okej, dobra.
I tam jest strach przed tym, że ona nie wykreuje tego swojego życia takiego, jakby chciała, ale to też dlatego, że pani Kasia czuje tą pieczęć na sobie, że jest jakieś nieszczęście na niej. Ja to tak mi się to pokazuje teraz.
Mhm. Tak, i to stąd właśnie jest taka silna potrzeba kontroli, no bo to się wymyka spod kontroli wszystko. Mhm. Stąd też jest właśnie to, że boi się nowego, bo nie wiadomo, co będzie. No nie jesteśmy w stanie wszystkiego skontrolować i w zasadzie to Bogu dzięki. <laughs> Niech coś też pozostanie w rękach wszechświata. Okej, czyli wszystko się połączyło w jedno. Dobrze, to zrobimy to w ten sposób. Idź proszę cię do tego wcielenia, od którego to się zaczęło, gdzie one były siostrami.
Mhm.
I mówisz, że tam jakaś kobieta rzuciła tą klątwę, tak? Że ta siostra to...
Tak.
Mhm.
Ona wtedy nie potrafiła takich rzeczy robić. Ale wiedziała, że można, wiedziała, do kogo się udać. Zawsze czuła się też brzydsza od pani. Bardzo dużo, bardzo dużo tam idzie na zazdrości.
Dobrze, zrobimy to tak. <clears throat> Masz tą kobietę, która rzuciła tą klątwę?
Mhm.
Mhm, dobra. Jak to wygląda? Kim ona jest? To jest, no właśnie, opowiedz mi, co tam widzisz? Ona się tym trudni, czy... Mhm.
Tak, zajmuje się magią i bierze za to pieniądze, pomaga kobietom zajść w ciążę, no właśnie spętania miłosne robi i dużo kobiet korzysta z jej usług, przychodzą do niej.
Mhm.
Ona tak zarabia na życie.
Dobra. Dobra. To idź tam do niej, proszę cię, jako klientka.
Mhm.
Przywitaj się.
Mhm.
I powiedz, że trudniąc się takimi rzeczami, jest świadoma tego w sobie i w swoim rodzie.
Ona mówi, że ona tylko tak zarabia na życie, bierze za to pieniądze i ona nie ma długów nigdzie, to jest ich sprawa, co się stało.
Mhm, okej. Czy chcesz zobaczyć, możemy ci pokazać, jakie były konsekwencje i dla ciebie tego, co zrobiłaś.
Tak, ja widzę w ogóle, ona tak, ona,
Poczekaj, on niech mi odpowie. Chce to zobaczyć? Możemy jej to pokazać.
tak.
Chce?
Mhm.
Mhm, okej. To weźmie się za rękę i jak policzę do 3, to pokażę jej, że ona poniesie za to odpowiedzialność i co się stanie z jej życiem, kiedy rzuca tego rodzaju klątwy i splątania. Liczę do 3. Raz, 2, 3.
No wzięła rękę i się wystraszyła.
Mhm.
Wyzywa nas, bo ona jesteście.
Tak, jesteśmy.
Ona widzi,
Jesteś pewna, siostro, że chcesz nadal się robić ludziom takie rzeczy?
ona wyzwała nas od szarlatanów, ale widzę, że to jest tylko taka powierzchowna reakcja, bo ona przejęła się tym.
Mhm.
Ona dobrze wie, co zobaczyła, co oznacza.
Mhm. Czy teraz, kiedy do ciebie przyjdzie siostra, to zrobisz to?
Nie. Ona w ogóle mi się mówi, że nie, że temat jest zamknięty. I widzę w ogóle, że pakuje.
Mi mówi, że już mam iść, a ona się zaczyna pakować i chce uciekać stamtąd.
Poczekaj, nie musisz uciekać. Możesz też robić dobre rzeczy. Nie sądzę, że robisz wszystko, zajmujesz się tylko takimi klątwami i złorzeczeniami. Możesz pomagać kobietom przy porodach, przy zdrowiu.
No mówi, wiem to, czego mnie nauczyli.
Mhm. Okej.
Gdzie mam się nauczyć innych rzeczy?
Znajdziesz takie miejsce. Jak ruszysz w drogę, to znajdziesz. Jak podjęłaś taką decyzję, to zobaczysz, że otworzy się przed tobą taka droga.
Mhm.
Okej. Pożegnaj się z nią
Tak.
i sprawdź teraz, czy... No bo tak, puść czas i co? Jej siostra idzie, żeby sklątwić i co?
Nie przyjmuje ta kobieta.
Mhm. Czy siostra kombinuje dalej, czy odpuściła?
Jeszcze kombinuje, szuka miejsca, nic nie znajduje. I tam cały czas jest takie poczucie tej zazdrości w tej siostrze. To też oddziałuje na panią Katarzynę w tamtym wcieleniu.
Mhm. Okej, ale teraz posprawdzaj mi proszę, czy jest pieczęć na duszy, czy jest splątanie między nimi, takie, które ma wpływ na kolejne wcielenie i na to, co teraz się dzieje.
Mhm. Nie. Tak jak wcześniej zobaczyłam całą tą linię przez wcielenia różne pani Kasi. Teraz widzę, jak to powoli się rozpuszcza, znika ta ciemna chmura i ta czaszka też się tak rozpływa.
Mhm.
To po prostu znika w przestrzeni.
No i super, czyli zero, zero pieczęci, zero splątania, bomba.